Witam Was. Wiele osób pisało, żebym wypowiedział się na temat zakazu handlu w niedzielę. Czy to dobrze, czy źle? Czy będzie to miało pozytywny czy negatywny wpływ na naszą gospodarkę? Zacznijmy od tego, że zaczyna mnie to bardzo mocno irytować, że my wszyscy, obywatele Polski, jako suweren w państwie demokratycznym, powinniśmy mieć władzę i decydować o swoim losie, a politycy powinni robić to, czego życzą sobie wyborcy. Tymczasem demokracja w Polsce ogranicza się do tego, że co kilka lat w różnych wyborach wybieramy po prostu mniejsze zło, które potem robi sobie z krajem, co mu się podoba przez następne 4 lata. A my możemy jedynie się przyglądać i czekać do następnych wyborów. Nie powinno tak być. Jak bawimy się w demokrację, to bawmy się na poważnie. Wszystkie decyzje mające wpływ na życie codzienne obywateli powinny być podejmowane przez obywateli. I tak chodzimy głosować praktycznie co roku. Wybory do Sejmu, wybory prezydenckie, wybory samorządowe, wybory do Europarlamentu. I wtedy powinny być dodatkowo stawiane aktualne pytania, mające wpływ na to, jak wygląda życie w Polsce. Czy chcesz likwidacji gimnazjów? Tak, nie. Czy chcesz, by sześciolatki szły do szkoły? Tak, nie. Czy chcesz przyjmowania imigrantów? Tak, nie. Czy chcesz łatwego dostępu do broni palnej? Tak, nie. I ostatni aktualny przykład. Czy chcesz, by niedziele były wolne od handlu? Tak, nie. I obywatele powinni decydować, czy tego chcą, czy nie. A władza powinna być tylko reprezentantem obywateli, a nie organem narzucającym im swoją wolę. I trzeba naprawdę zastanowić się nad zmianą konstytucji, wprowadzającą takie procedury, bo obecna pseudodemokracja sprowadza się do tego, że co jakiś czas masz wybór, PiS albo Platforma. Jest to trochę tak, jakbyś pchnął kostkę domina, a przez następne lata mógł tylko stać bezczynnie i patrzeć, co się stanie. Jednak przejdźmy do zakazu handlu w niedzielę, bo o tym miał być film. Zacznijmy od tego, że opozycja totalna oczywiście wpadła w histerię, bo jak to tak można? Żyjemy w państwie świeckim, a tu nagle zakaz handlu w niedzielę? Przecież to tak nie może być. Jest to oczywiście kolejny szczyt hipokryzji, ponieważ większość krajów Europy Zachodniej od dawna ma wprowadzony u siebie zakaz niedzielnego handlu, nawet ukochane i będące wzorem dla naszej opozycji Niemcy. Więc skąd to wycie opozycji? Ano właśnie stąd, że ich ukochane Niemcy są jednym z krajów, które na tym zakazie stracą. Oczywiście głównym z argumentów przeciw zakazowi handlu jest to, że nasza gospodarka na tym straci, bo nie handlując nie ma obrotu, nie nalicza się podatek VAT i do państwowej kasy wpłynie mniej pieniędzy. I że na przykład zarobią na tym Czesi, bo wielu Polaków na niedzielne zakupy wybierze się za granicę. Jednak prawda jest taka, że nasza gospodarka może na tym zyskać, ponieważ wszystkie zagraniczne supermarkety są maszynami służącymi do wypompowywania pieniędzy z Polski do krajów zachodniej Europy. Markety te, mimo olbrzymich utargów, płacą minimalne podatki.
W stosunku do swoich zysków są praktycznie zerowe. Markety stosują tak zwaną optymalizację podatkową. Robią to najczęściej w taki sposób, że na przykład prawdopodobnie powiązanym ze sobą zagranicznym firmom i instytucjom zlecają na przykład badanie rynku, opracowanie planów marketingowych i co tam sobie wymyślą. W ten sposób wyprowadzają pieniądze za granicę, jednocześnie podnosząc tymi działaniami swoje koszta, co oznacza na papierze minimalizację zysków, od których muszą w Polsce zapłacić podatki. Dodatkowo sprzedają w dużej części produkty, które nie były wyprodukowane w Polsce, ale w kraju, z którego dany market pochodzi. Dzień, w którym markety są zamknięte, nie jest dniem, w którym Polska traci zyski, tylko dniem, w którym marketowi kolonizatorzy nie mogą wypompowywać z Polski pieniędzy. Zagraniczny kapitał traci, więc nic dziwnego, że opozycja wyje. Więc kto zyskuje na zakazie handlu w niedzielę? Jako korporacja finansowo najwięcej zyska Orlen, posiadający prawie 2000 stacji w Polsce. Moja dobra koleżanka tam pracuje, więc zapytałem, czy wzrost liczby klientów był zauważalny. Według niej liczba klientów wzrosła o około 30%. Na pewno Orleny w każdą niedzielę będą zarabiać więcej, głównie na wzroście sprzedaży papierosów i alkoholu. Ale jakoś mnie to nie martwi, ponieważ głównym udziałowcem Orlenu jest Skarb Państwa, czyli można powiedzieć, że my wszyscy. I dywidenda, czyli udziały w zyskach stacji, są wpłacane do Skarbu Państwa, więc wolę, żeby zarabiał Orlen, niż na przykład mój znienawidzony niemiecki Lidl. Oprócz Orlenu zyskają również właściciele małych sklepów, ponieważ można otworzyć sklep, jeśli jesteś jego właścicielem i sam staniesz za kasą. Prawdopodobnie wolne niedziele i brak konkurencji ze strony supermarketów w te dni sprawi, że w skali Polski tysiące takich małych sklepów ocaleją. Więc proponuję umierającym z głodu w niedzielę opozycjonistom skorzystanie z zakupów w małym osiedlowym sklepie. Na pewno zyskają też wszelkie obiekty związane z kulturą i rekreacją, jak muzea, baseny, kina i tym podobne. Kościół na pewno też zyska kilka procent na frekwencji, ale odkąd zlewaczał i jest za przyjmowaniem wiecie kogo, to trudno powiedzieć, czy to dobrze. Ostatnią kwestią są pracownicy. I wiecie co? Tutaj zdania są podzielone. Jedni wiadomo cieszą się z dnia wolnego od pracy, inni wręcz przeciwnie, bo również wiadomo, że w niedzielę mogli więcej zarobić. I tak czy inaczej dostawali jakiś dzień wolnego w tygodniu. I znam wielu ludzi, którzy woleli przyjść w niedzielę i zarobić dwa razy więcej niż w poniedziałek, a w poniedziałek zrobić sobie wolny. Mam też koleżanki, które na przykład studiują w tygodniu, a sobota i niedziela to były dla nich jedyne dni, w które mogły popracować i zarobić. I są mocno wkurzone tą reformą. Podsumowując, praktycznie każda duża reforma pociąga za sobą to, że jedni są zadowoleni, inni nie. Jedni zyskują, inni tracą. W tym wypadku w ogólnym podsumowaniu wydaje mi się, że Polska może nieznacznie zyskać na wolnych niedzielach.
Jednak jak już mówiłem, jest to ingerencja w codzienne, a raczej niedzielne życie każdego Polaka i to Polacy w referendum powinni zdecydować, czy tego chcą, czy też nie. Dzięki za uwagę, jak zwykle zapraszam do polubień, subskrypcji, udostępniania, bo jakoś tak ostatnio YouTube zdaje się blokuje moje filmy, więc możecie pomóc udostępniając je i lajkując. No i jeżeli macie jakąś wolną złotówkę, to możecie wesprzeć mój kanał, bo jak wiecie, na YouTubie również nie mogę zbyt wiele zarobić. Dziękuję Wam.